Z tej strony Angela i witam Was w nowym... O, coś się przycięło. W nowym odcinku w Stardew Valley. Zaczynamy kolejny dzień. Tak jest, jak zwykle. Mam zły dzień dzisiaj, więc stwierdziłam, że trochę ponagrywam, pogram sobie. Nie wiem, czy to przez tą końcówkę jesieni, czy no po prostu tak, o. No ale może trochę mi się poprawi humor przez gierki. Dobra. Ja zrobiłam. Coś mi się tu przycina. Co ta gra? Coś nie wiem, coś... Ostatnio też trochę się przecinała ta gra. Nie wiem, o co chodzi. Co się z nią dzieje. Dobra, to trzeba... Podlałam. Siemka. Dobra. Dasz nam, czy nie dasz? Nie dasz nam dzisiaj. Coś się przycina ta gra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, jeszcze tak, zejdziemy trochę, czy trochę, no zejdziemy do szklarni, zobaczymy co i jak. Mam plan dzisiaj, aha, no. Mam plan, musimy dzisiaj zrobić zapas pizzy. <laughs> Tak. Widziałam tam nasionka, znaczy nasionka, plony już mamy, które musimy pozbierać. Wiecie, co ja bym mogła tu podkładać na razie? Dobra. I owoce. Nie wiem, czy my mamy wszystkie te... Czekajcie, bo tu nie ma... No coś się przycina ta gra, ja nie wiem, co się z tym dzieje. Pierwszy raz mi się tak przycina ta gra. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Idę to pozanosić i tu i tak musimy przyjść po narzędzia. Pies śpi.
No dobra. I teraz tak. A i tego lika musimy <laughs> znaleźć w końcu. Pizza. To tylko jedno możemy. Nie mamy tego. Serka nie mamy. No dobra. To czekajcie, to tak. Musimy przerobić najpierw jajka. Dobra. To trzeba wrzucić tu. Mleczko jeszcze. Jajka wsadzimy tu. I to by było na tyle. Dobra. Idziemy jeszcze raz z powrotem tam, do tej szklarni. Trzeba wziąć rzeczy. Ile? Ciekawe, czy ja to z powrotem wezmę. Mhm. Nie wezmę. Trudno. Żebym ja nie zapomniała, że konewkę mam tam. Bo z moją pamięcią to ciężko. Dobra, narzędzia pozostawiam na razie. Chociaż to mogłabym wziąć, bo tam trzeba ściąć. Dobra. Czekajcie, to sprzedam tu na razie. W dupie z tym. I te owoce w sumie. Chociaż sprzedamy je. Ale to na razie tu odkładam. Też nam niepotrzebne. O, i nam powyrastały też inne. Ziemniole na przykład. Dobra, i tu trzeba było jeszcze coś zasadzić. Nie mamy miejsca. Tutaj nic. Dobra, i tu wszystko. A, jeszcze tutaj. Ale ja zawsze o tym zapominam. Musimy to wziąć. Dobra, tu są rybaczki.
Weźmy i zanieśmy. Na kwiatka wpadłam. Bo tak, tu trzeba by było wziąć, zostawić sobie niektóre rzeczy. Warzywka. No. To wszystko możemy tu zostawić. Tego. To też możemy zostawić. Czemu by nie? A. No, w sumie to możemy wziąć nasiona najpierw. No wiem, wiem, myli mi się. Nacisnęłam. Ciekawe, czy wyrośnie nam. Powinno nam wyrosnąć chyba. Najwyżej. Stracę hajs. Dobra. Tu jeszcze trzeba dokupić w takim razie. No, idziemy dokupić jakiś nasionek. One się przydadzą. Pizzę mamy. O, tutaj już następne te. I to są jeżyny, słuchajcie, tak. Wyglądają bardziej jak maliny. Ale niby to są jeżyny. Także nie wiem. Ja to pewnie będę na to mówić maliny. <laughs> Bardziej mi pasuje. Dobra, idźmy. Szybko. No, na 6 dni nam starczy jeszcze, żeby było jakiś czosnek jeszcze dokupić na całość. Na przykład. Albo to. Dobra. Dokupujemy tych ziemniaków. Najwyżej tam końcówkę posadzimy gdzie indziej. A, nie mamy miejsca, dobra. To trzeba sprzedać. Tego nie. Jedno zostawimy. No i to. No i to w sumie też możemy sprzedać. No i dobra. I teraz tego dokupimy ze 20 na razie.
Stać nas na katalog. Ale też myślę nad drzewkami. Bo chciałabym też te drzewka wziąć na zewnątrz. Nie tylko w tym. W szklarni. Wiecie co? Chyba sobie kupimy tego. To chyba mamy. Nie wiem w ogóle, jakie my mamy tam. Wiem, że mamy wiśnie, mamy. Na pewno pomarańcze. Czy to mamy? Brzoskwinie? To też mamy, bo oddawaliśmy to. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. O, jest ten dziadziu. Od razu dam mu. Dam mu papryczkę i lecimy. O, jest ta. Podziękujemy jej za ciastka. I już musimy szukać niej lika tego. Siema sam. Nie mam nic dla ciebie. I w ogóle tak sobie myślę, że przegram sobie trochę tych dni sama. Więc w następnym odcinku tam się, nie wiem, spotkamy może na festiwal. No, bo tak to taka monotonia. Mamy scenkę z tym w końcu, z Shane'em. Nie, w tej czapce musimy ją zdjąć. No. Nie mamy konewki przy sobie. Konewkę mamy w tym, w szklarni chyba, nadal.
No, się wystraszyła. Chyba. Masakra. No, ten chłopak ma problemy ze sobą. Ewidentnie, ale możemy do niego wejść. Fajnie. Też ma tutaj kompa, ma radyjko. A nie, no tak. Z tym. Z budzikiem. Tutaj ich nie ma. Nie wiem, gdzie on się podział, ale może już jest w tym, w barze. Albo pracuje. Dobra, szukamy. Kurczę. Wczoraj zbieraliśmy, dzisiaj już są nowe. Tam zostawiłam jedną. Zajrzymy jeszcze od razu tutaj do tego lasu magicznego. Siemanko. Też jest dużo tych krzaków. Dobra, wezmę sobie już tak. Przygotuję. Bo ten się czai. O, w końcu nam jakaś notatka wyskoczyła. Już dawno notatek nie mieliśmy. Chodź. Dobra. O, tu jeszcze się schował jeden. Patrzcie. Dwóch. O, jej. Ile tych slajmów ostro. Aż mnie za... No, a on tu... Nie wiem, czy on był, czy nadal... Czy jakiś inny to był? Się zagapiłam. Dobra. Tu tak, pościnamy. Drewno to nam się przyda. A chociażby na tego konia trzeba zbierać. To jeszcze. Trudno. No dobra. Czy my tu przejdziemy? Przejdziemy.
I nie ma tego, co ja szukam. Ale pójdziemy jeszcze tam na dół, może też czosnek wyrósł. To pójdziemy tu. Mam nadzieję, że nie przeoczyłam. Dobra, tu nie ma. Tu jest ten czosnek. Subcio. No i dobra, tutaj nic nie ma. Mhm. Ale kurde, się już ciemno robi. Koniec dnia zaraz, ja cię. Ja cię pierdzielę. No i nie ma tego lika. Głupiego. Dobra. Szukamy, szukamy. Tutaj mamy ten cały miodek. Mhm. A to już oddawaliśmy. No i dobra, zasadzę tutaj te ziemniaki. Wszędzie. Gdzie puste miejsce i zamkniemy. A, tu jeszcze. Zamkniemy zwierzaki zaraz. Pewnie i tak gdzieś przeoczyłam. A tych w ogóle nie otworzyłam, ale ze mnie lama. No i nie będzie trufli dzisiaj. No cóż. Trudno. Jeszcze bym dokupiła jednego świnioka. Dobra. Wezmę jeszcze. Wsadzę drzewko. Niech będzie tu gdzieś. O. Jak to się robiło? Zawsze zapominam, nie wiem, o co chodzi z tym. A, bo bez tego. A ja kilo zostawiłam. Dobra, to tutaj posadzimy te drzewo.
Wezmę tą konewkę od razu stąd. To by trzeba zagospodarować to całą szklarnię, ale jakoś nie mam pomysłu na razie na to. Wezmę to, odłożę. I w końcu pizzy nie dałam temu Shane'owi. A sąsiadka odkurza. To tutaj można by było już pozabierać. Czekajcie, bo tak. Ser nam się ten przyda, to w sumie to nie będę tutaj ten... A miodek można coś z nim tutaj zrobić? Nie, chyba tylko do tego, nie? Właśnie trzeba by było też ogarnąć sobie te beczki na wino. Ogarnę. Dobra, jeszcze tutaj trochę porządku porobimy. Poodkładam te dziwne rzeczy. To można sprzedać. Dobra. I nie wiem, to chyba wezmę, zostawiam to na razie. Bo ja nie lubię się tym bawić, powiem szczerze. Dobra. Możemy się kłaść, spać. Całkiem sporo. No i dobra, kochani, ja będę się z wami żegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Następny dzień to właśnie sobie przegram sama, myślę. Nie wiem, czy może nawet nie z cały 2 dni albo kilka nawet. Więc zobaczymy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie jakiś ślad po sobie, będzie mi bardzo miło. Jeśli wam się nie podobało, to też <laughs> zostawcie jakiś ślad. Będzie mi też bardzo miło. Do następnego odcinka. Cześć!